Halo? No. Tak. No co ja na to poradzę, że jacyś idioci poszli do przodu się prać, no i stoimy w miejscu przez nich. Tak, to daleko z przodu. No na razie. Dobra. Póki my żyjemy, to nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem łączym się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem łączym się z narodem.
Przejdzie Wisłę, przejdzie Wartę,
Polakami, Jak Bonaparte, jak zwyciężyć mamy. Marsz nasz Dąbrowski.
Nie dawajcie się sprowokować! Przecież to oni tylko was okradają!
Te co szły, to przecież szły chyba z policyjnych tych, nie?
No na pewno, tylko pewnie, pewnie gumowe.
Te białe. No.
Ale tak.
Gumowe albo nie.
Ale na pewno, no, jak inaczej taka se seria prosta, nie? No ale sam widzisz, ile ich biegnie do przodu i po co.
Wiesz, jak psiarnia próbuje zablokować marsz, to wiesz.
No a ci tylko dostarczają im powodu.
Nie skacze,
Ten z policji, hop, hop, hop. Kto nie skacze, ten z policji, hop, hop, hop. Kto nie skacze, ten z hop, hop, hop.
Nie ulegamy prowokacjom! Stoimy w miejscu i czekamy na polecenia organizatorów! Kto opuszcza Marsz Niepodległości jego kasę? Nas to nie interesuje! Nie idzie w marszu! Nie bierzemy za to odpowiedzialności!
Tylko patrzę się, jak, jak zaraz będą przez megafony gadali, że jest rozwiązany.
Dobrze, że na moście.
Straż marszu, a prawa idzie do nas! Robi taki marsz, idziemy do przodu! Straż marszu! Kierujemy ludzi na Błonia!
Lewa strona, czyli ta, ta strona. Słuchajcie, idźcie w tamtą stronę. W tamtą stronę ludzie się kierują. Tam jest koniec marszu, reszta nas nie interesuje.
Na Błonia ma być.
Co?
Na Błonia mówi, że będzie.
To co, idziemy?
Ustawia się tak, by cały marsz przejść lewą stroną na Błonia Stadionu Narodowego. Straż Marszu Niepodległości ustawia się tak, by cały Marsz Niepodległości przejść lewą stronę, w lewo skręcić na marsz na Błonia Stadionu Narodowego. Prosi, proszę Straż Marszu Niepodległości o to, by się ustawili w szpalerze tak, by umożliwić osobom przejście na Błonia Stadionu Narodowego. Na lewą stronę.
No, no coś się dzieje, nie wiem.
Takim tego, że nie dojdziemy pod tablicę.
Możliwe.
Nie?
Możliwe.
Idźcie tak, jak straż wytycza szlak.
Byłem, byłem, byłem.
Idziemy na miejsce, nikt nie opuszcza trasy marszu. Jeżeli ktoś wyjdzie poza straż marszu, nie jest, nie jest uczestnikiem Marszu Niepodległości. Idziemy swoją trasą i tyle. Reszta nas nie interesuje. Dokładnie! Spokojnie, spokojnie! Robimy swoje! Teraz pojedziemy Bóg, honor i ojczyzna, żeby ich ścięło z nóg po prostu!
Honor i ojczyzna! Bóg, honor i ojczyzna! Bóg, honor i ojczyzna! Bóg, honor i ojczyzna!
Przepuszczamy karetkę! Dwie karetki przepuszczamy! Słuchajcie, idziemy! Straż marszu wytycza szlak! Spokojnie przesuwamy się wzdłuż linii, którą zaznaczył, Zaznaczyła Straż Marszu. Nikt nie opuszcza tego szyku, bo wtedy wychodzi poza Marsz Niepodległości. Nie bierzemy za takie osoby odpowiedzialności. To jest prowokacja i tyle. My swoje świętujemy, nie przejmujemy się resztą.
Prowokacja! Policyjna! Prowokacja! Policyjna!
Słuchajcie! Nikt nie atakuje policji! Nie zajmujemy się tymi głupotami, idziemy w swoją stronę! Uznajemy to za prowokację i tyle! Nikt nie atakuje policji!
No tak. Słyszysz?
Słuchajcie, powoli przesuwamy się wzdłuż trasy, którą straż wytycza.
Rozwiązane.
Słuchajcie, jakiś margines próbował zakłócić nasze święto.
Darek! Darek! Darek!
Nie przejmujemy się tym, robimy swoje.
Zwijamy.
To jest garstka osób. My tu świętujemy, jedziemy. Armia Krajowa! Niech żyje!
Armia Krajowa! Armia Krajowa! Niech żyje Armia Krajowa! Armia Krajowa! Niech żyje Armia Krajowa! Armia Krajowa! Niech żyje Armia Krajowa! Darek, zwiń! Zwiń! Zwijaj!
Słuchajcie, trochę się pobawimy, wszyscy machają flagami, jedziemy! Biało-czerwone! Tu barwy niezwyciężone!
Biało-czerwone, to barwy niezwyciężone. Biało-czerwone, to barwy niezwyciężone. Biało-czerwone, to barwy niezwyciężone.
Słuchajcie, stoimy w miejscu, nie idziemy dalej chwilę. Stoimy.
Zwin Darek, bo będzie niewygodnie iść. A i tak idziemy w ścisku. Ty zwijaj, a ja ci będę ten. O, przepraszam.
Przepuszczamy karetkę! Słuchajcie, i powoli idziemy, ale powolutku. Malutkie kroczki i idziemy do celu, dojdziemy do celu. Straż Marszu Niepodległości wytycza linię. Nie przekraczamy tego.
Musisz ty zwijać, ty, tobie mnie się za bardzo pogięło. Zwin cały.
Powolutku idziemy, nie naciskamy na, na siebie. Straż Marszu wytycza kierunek, idziemy w tę stronę. Na błonie.
Trzymasz na razie?
W razie tak, w razie czego już tyle weźmiemy i tyle.
Słuchajcie, naprawdę jakaś garstka ludzi próbowała zniszczyć nasze święto, ale my się dalej bawimy, spokojnie idziemy, nie naciskamy na ludzi. Idziemy powoli i jedziemy swoje. Raz sierpem!
Raz młotem, czerwoną hołotę! Raz sierpem, raz młotem, czerwoną hołotę! Raz sierpem, raz młotem, czerwoną hołotę!